Cześć. Nie chcę opowiadać całej historii. Nie jest moja i nie jest zbyt satysfakcjonująca. Powiedziałabym, że żałosna. Okej. Powiem tylko, że świeżo zrobione paznokcie mojej przyjaciółki zaplątały się we włosy innej dziewczyny. Okej. Akcja trwała tak szybko, że dziewczyna nie zauważyła, że oderwały jej się paznokcie. Zobaczyła po 10 minutach, owinęła bandażem i tak zostawiła. Szczerze to nie wiem, jak to się stało i nie wiem też, co się stało później. Dbajcie, dziewczyny, o swoje nowo zrobione paznokcie. Przyjaciółka wyraziła zgodę. Niesmaczne zdjęcia. Co się to... O kurde. Okej, no tu tak jakby paznokieć naturalny troszkę został wyszarpany. O, tak, został wyszarpany. Ale tak konkretnie, cały. No i musiała już go wyrwać później. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nieźle. I drugi też? A co z tym drugim? Szalona koleżanka, nie? Ajajajajaj, tu coś pękło też. Ja powiem szczerze, koleżance bym radziła, kiedy to było? Tydzień temu. Ja bym koleżance radziła iść jednak do podologa. Niech to zobaczy, niech to oczyści, żeby już, miejmy nadzieję, nowy paznokieć rósł prawidłowo, bo jak ona to zostawi, tak, no to no nie wiem, nie wiem. Ja tam bym wolała mieć, wiecie, pewność, że moje paznokcie zaczną rosnąć dobrze, nic się tam nie będzie działo, no bo wolałabym je mieć, nie? Gdy komuś z was coś takiego się stanie, to tutaj, to jak to wygląda, dobrze, żeby zobaczył podolog, ok? Będzie wiedział, co z tym zrobić, da jakieś, przepisze może jakieś maści, jakieś olejki, pieron, wie co, podologiem nie jestem. I dbajmy o to, o takie rzeczy, bo naprawdę, no szkoda się pozbyć paznokcia do końca życia, albo żeby rósł jakiś felerny, pofalowany, albo jakiś tam jeszcze, nie daj Boże, z przedziałką na środku, powiedzmy. No i to już na tyle w tym odcinku, bo Edyta więcej nie zniesie. Pa!